Bardzo dobrze.
Marcin Kikut! Marian Kelemen, Rudnevs!
No i właśnie, krytykujemy
I gol!
I proszę.
Rudnevsa,
2-1!
ale kapitalne zagranie Stilicza z Kikutem po prawej stronie.
Tak, ja patrzę tam dwóch, trzech zawodników do Kikuta poleciało, tak w grupkach się tutaj chłopaki cieszą. Naprawdę tutaj Marcin Kikut, samo wejście 10, a troszeczkę na Rudnevsa, no ciepkich słów, ale tam, gdzie powinien być, się znalazł.
Tak. Ale to...
Ale dalej będę miał pretensje do wyjścia, ale trener trzyma go po to, żeby strzelał bramki.
No i... Ale Szymek, mamy dla ciebie informację.
Tak, że był na spalonym Artjoms Rudnevs. Nie sięgnął piłki Marian Kelemen, jeszcze pośliznął się Piotr Celeban.
Aha, no to szkoda.
Ta piłka jeszcze chyba od słupka po strzale Rudnevsa, ale to, co Szymek powiedziałeś, krytykowaliśmy Rudnevsa, pokazał nam.